Leopardy jeden A pięć Ukrainy bardzo się zmieniły od czasu dostarczenia przez Niemcy. Kiedyś uznawane za przestarzałe relikty zimnej wojny, teraz zostały przekształcone w coś dziwnego i zaskakująco skutecznego. To już nie tylko czołgi, to snajperskie platformy, łowcy dronów i eksperymentalne systemy przeciwlotnicze, dostosowane jak nigdy wcześniej. Po latach walki te czołgi Frankensteina sprawdzają się lepiej niż wiele nowoczesnych pojazdów zachodnich. Ukraińskie Leopardy jeden A nie walczą już jako tradycyjne czołgi, lecz zostały całkowicie przekształcone. Funkcjonują jako opancerzeni snajperzy, którzy mogą precyzyjnie razić cele poza zasięgiem wzroku tradycyjnych czołgów, eksperymentalne platformy do zwalczania dronów i testowania zautomatyzowanych wież, a nawet potencjalne systemy broni przeciwlotniczej. Ukraińscy inżynierowie i zachodnia innowacyjność unowocześniły czołg używany dziś przez dziewięć krajów spoza Europy Zachodniej. Aby zrozumieć, dlaczego ukraińskie modyfikacje Leoparda tak bardzo odbiegają od tradycyjnej wojny pancernej, trzeba zobaczyć, jak te sześćdziesięcioletnie maszyny zmieniają zasady współczesnej walki. Leopard jeden A pięć nigdy nie miał walczyć na Ukrainie. Niemcy, zatwierdzając eksport sto siedemdziesiąt osiem czołgów na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, praktycznie opróżniły lokalne magazyny. Leopard jeden został wycofany z pierwszej linii we wszystkich krajach Europy. Już na początku lat dwa tysiące zastąpiony przez znacznie nowocześniejszą serię Leopard dwa. Czołgi trafiły w prawne zawieszenie, bo podzielono je między Rheinmetall i Flensburger Fahrzeugbau, Gesellschaft dwóch niemieckich producentów broni i pojazdów wojskowych. Część zapasów Rheinmetall znajdowała się w Szwajcarii, która początkowo sprzeciwiała się wysyłaniu zachodniej broni na Ukrainę. Niemcy, Dania i Holandia mimo wszystko zadeklarowały wysłanie co najmniej stu czołgów. Rheinmetall ogłosił potencjalny zakup czołgów z Włoch, jednak po napotkanych przeszkodach ograniczono liczbę do dwudziestu pięciu sztuk. Pierwsze czołgi Leopard dostarczono dopiero na początku września dwa tysiące dwudziestego czwartego, po dziewiętnastu miesiącach, prezentując odświeżony wygląd po opóźnieniach, które miały na celu upewnienie się, że magazynowany sprzęt jest faktycznie sprawny. Jednak już w ciągu kilku miesięcy od przybycia te czołgi zaczęły regularnie przewyższać oczekiwania w starciach z rosyjskimi siłami, ponosząc przy tym mniejsze niż przewidywano straty. Z stu trzech czołgów w służbie na sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego. dwadzieścia jeden zostało trafionych, zniszczonych lub porzuconych. Według pięćset osiem Oddzielnego Batalionu Naprawczo-Odtwórczego Ukrainy, który zajmuje się uszkodzonymi pojazdami opancerzonymi, te straty są akceptowalne. Przeliczając to na liczby, daje to wskaźnik przeżywalności na poziomie około osiemdziesiąt siedem procent, co jest lepszym wynikiem niż w przypadku wielu nowoczesnych zachodnich czołgów walczących w tych samych warunkach. pięćset osiem Batalion stwierdził, że czołgi są właściwie używane i pochwalił siedem brygad korzystających z nich do maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Sukces wynika z działań Ukrainy po otrzymaniu czołgów.
Podczas gdy czołgi prawdopodobnie miałyby fatalny wskaźnik przeżycia, gdyby po prostu przeszły z transportu na linię frontu, ukraińscy inżynierowie zmodernizowali je i dostosowali do walki w wojnie, do której tak naprawdę nigdy nie były zaprojektowane. Podstawową słabością Leoparda jeden A pięć we współczesnych czasach był zdecydowanie jego cienki pancerz, który z przodu miał maksymalnie tylko siedemdziesiąt milimetrów grubości. To wystarczy do zatrzymania broni do dwudziestu milimetrów, ale nie ochroni przed uderzeniem z okresu zimnej wojny. sto dwadzieścia pięć milimetrów wykorzystywane przez sowiecki T sześćdziesiąt cztery, nie wspominając o prawdziwej amunicji przeciwpancernej. Powszechne użycie materiałów wybuchowych po obu stronach konfliktu, głównie zrzucanych przez drony lub amunicję krążącą. Drony jak Zala Lancet sprawiły, że czołgi stały się wolnymi celami na współczesnym polu walki. Jednocześnie Leopard jeden A waży tylko około czterdzieści ton, w porównaniu do ponad sześćdziesięciu ton, które mają zmodernizowane modele Leopard dwa A. To zwrotny czołg podstawowy, stworzony do szybkiego przyspieszania na płaskim terenie i lepszego prowadzenia w terenie. Dla Ukrainy, gdzie drogi szybko stają się problematyczne z powodu rosnącej obecności zarówno krótkiego, jak i dalekiego zasięgu obserwacji, ta ostatnia cecha była kluczowa. Posiadanie czołgów, które mogły łatwiej radzić sobie na bagnistym terenie, było ważniejsze do zachowania niż całkowita przebudowa systemu opancerzenia na cięższy. To zmusiło ukraińskich inżynierów do zmiany podejścia. Zamiast chronić czołgi przed pociskami, skupili się na ochronie przed dronami. Ukraińscy specjaliści lokalnie zamontowali zaawansowane opancerzenie, w tym Kontakt jeden i N I S H E R A na Leopardzie jeden A pięć S C. Te pancerze E R A zaprojektowano technicznie do innego typu czołgu, T sześćdziesiąt cztery i jego pochodnych, które mają inny kształt podwozia. To oznaczało, że ukraińscy inżynierowie musieli wrócić do deski kreślarskiej, aby zaprojektować odpowiednie rozmieszczenie E R A wokół czołgu. Bloki E R A rozmieszczono strategicznie na najbardziej narażonych powierzchniach. Kontakt jeden to radziecki pancerz reaktywny z pudełkami wypełnionymi materiałem wybuchowym, detonującymi po trafieniu ładunkami kumulacyjnymi. Skutecznie przekierowuje energię wybuchu z dala od czołgu, aby zminimalizować uszkodzenia i zapobiec przebiciu pancerza przez ładunek. Według producentów Kontakt jeden może zmniejszyć zdolność penetracji standardowej rakiety przeciwpancernej nawet o dziewięćdziesiąt dwa procent, a pocisków kumulacyjnych wystrzeliwanych z czołgu o pięćdziesiąt dwa procent. Te statystyki są zapewne nieaktualne, bo testowano je na broni z czasów ujawnienia pierwszych czołgów z tym systemem pod koniec lat osiemdziesiątych. Rzeczywista konstrukcja amunicji nie zmieniła się aż tak bardzo. Ukraina i Rosja korzystają z zapasów broni i amunicji z czasów sowieckich tak długo, jak mogą. Miny przeciwpancerne z lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku nadal często pojawiają się na froncie w latach dwudziestych dwudziestym dwudziestym pierwszym wieku. Z kolei N I J charakteryzuje się nieliniową, wielowarstwową konstrukcją wewnętrznych ładunków kumulacyjnych ułożonych jeden na drugim.
Po inicjacji przez nadlatujący ładunek lub penetrator kinetyczny, ładunki wybuchają jednocześnie, wywołując reakcję łańcuchową sąsiednich. Energia tworzy sekwencję noży, które przecinają i niszczą pocisk powyżej. N I J ma również mniejsze moduły, co zwiększa odporność czołgu na trafienia wielokrotne oraz z różnych kierunków i pod różnymi kątami. Ten system pancerza jest mniej skuteczny przeciw większej amunicji, ale zapewnia ochronę przed penetratorami kinetycznymi, przed którymi kontakt jeden nie chroni. Najważniejsze, że Ukraińcy tworzą zaawansowane systemy ochrony przed dronami, nie ograniczając się do pancerza przeciwwybuchowego czołgów. Ukraińskie media pokazują rozkładaną kratę na tyle wieży, przypominającą maskę kabrioletu. Te klatki ochronne są uzupełniane siatką, która ma za zadanie wyłapywać nadlatujące drony first person view, zanim zdążą zdetonować przy pancerzu, zmniejszając energię ładunków wybuchowych. Poprzez rozpraszanie energii w powietrzu, ten improwizowany pancerz udowodnił swoją wartość w spektakularny sposób. Ukraiński Leopard jeden A pięć wytrzymał co najmniej dziesięć uderzeń dronów, w tym trzy w przód oraz dwa w lewą stronę i tył kadłuba. Został unieruchomiony po jedenastu uderzeniach dronów. Modyfikacje pancerza zwróciły uwagę mediów, ale kluczową innowacją Ukrainy była nowa taktyka. Zamiast używać Leoparda jeden jako czołgu podstawowego, do czego pierwotnie został zbudowany w czasie zimnej wojny, Ukraina przekształciła go w precyzyjny system uzbrojenia średniego zasięgu. pięćset osiem Oddzielny Batalion Naprawczo-Odtwórczy uznaje Leoparda jeden A pięć Fianti za najlepszy mobilny czołg snajperski. Zauważają, że wyszkolona załoga oddaje dziesięć strzałów na minutę, a rosyjscy przeciwnicy sześćdziesiąt. Czołg może zająć pozycję i czekać na namierzenie dużego celu. Podjechać na cztery pięć kilometrów i szybko wystrzelić całą amunicję, zanim odjedzie. Robi się to z dwóch powodów. Działo czołgu K A L sto pięć milimetrów Royal Ordnance L siedem A trzy, zaprojektowane pierwotnie w latach sześćdziesiątych, jest technicznie uznawane za przestarzałe według współczesnych standardów wież czołgowych. NATO używa obecnie dział sto dwadzieścia milimetrów we wszystkich czołgach pod względem kalibru i kompatybilności amunicji. Okazało się zaskakująco skuteczne po połączeniu ze współczesną amunicją i systemami kierowania ogniem, jak dalmierze laserowe czy termowizja, które znacznie się rozwinęły od czasu powstania czołgu i w zasadzie ograniczały celność oraz skuteczność działa. Po drugie, wcześniejsza uwaga dotycząca braku pancerza sprawia, że taktyka uderz i uciekaj staje się znacznie bardziej logiczna. Bez pancerza, aby uniknąć ostrzału artyleryjskiego, w którym Rosja przoduje, produkując więcej amunicji niż całe NATO. Według sekretarza generalnego NATO Marka Rutte, pozostawanie na pozycji podczas długiego ostrzału to samobójstwo. Załogi Leopardów jeden używają tylko części amunicji w wieży, resztę przechowując w przedziale załogi. Po wyczerpaniu amunicji czołg cofa się w bezpieczne miejsce, gdzie załoga przeładowuje wieżę. To również minimalizuje potencjalne uszkodzenia czołgu w przypadku trafienia przez wroga.
Każdy pocisk w wieży to potencjalny ładunek wybuchowy, mogący zniszczyć czołg od środka. Jest to taktyka stosowana przez ukraińskie załogi dronów do niszczenia czołgów T siedemdziesiąt dwa z automatem ładującym oraz ich późniejszych modeli. Lekka konstrukcja czołgu zapewnia mu przewagę mobilności. Silnik M T U M B osiemset trzydzieści osiem C A M pięćset o mocy osiemset trzydzieści konie mechaniczne zapewnia niemal dwadzieścia konie mechaniczne na tonę masy. Dzięki temu czołg może szybko ruszyć z ukrycia, celnie strzelić i wycofać się, zanim rosyjski ogień kontrbateryjny zareaguje. Ukraińskie załogi używały tej zdolności również w walce na krótkim dystansie. Gdy rosyjska piechota zajęła pozycję na wschód od Pokrowska, Leopard jeden A pięć wyjechał z kryjówki i ostrzelał Rosjan pociskiem sto pięć milimetrów z bliska. Nie tylko Ukraina wprowadziła zmiany, by zwiększyć szanse Leoparda. W obliczu nowoczesnych dronów przeciwpancernych i ataków dalekiego zasięgu Belgia postanowiła obrać zupełnie inny kierunek. Belgia zamiast wzmacniać opancerzenie lub uzbrojenie czołgu, chce zmniejszyć jego masę i poprawić celność, stosując bezzałogową wieżę. Testuję Leoparda jeden A pięć z bezzałogową wieżą Cockerill trzy jeden zero pięć. Wieża Cockerill trzy tysiące sto pięć łączy armatę NATO K A L sto pięć milimetrów z nowoczesnymi czujnikami i automatycznym ładowaniem w lekkiej aluminiowej obudowie. Konfiguracja zmniejsza załogę z czterech do trzech osób, eliminując dowódcę i przywracając układ znany Ukraińcom z radzieckich czołgów z automatycznym ładowaczem. Armata K L sto pięć milimetrów pozwala czołgowi strzelać przeciwpancernym pociskiem kierowanym laserowo Falarik sto pięć. To zwiększa możliwości pojazdu i wzmacnia jego rolę jako czołgu łowcy snajpera. Lżejsza wieża oraz zmniejszenie liczby załogi mają według sugestii obniżyć masę czołgu o około pięć ton, co stanowi aż jedną ósmą całkowitej wagi. To może zmniejszyć obciążenie starzejącego się podwozia, które jest prawdopodobnie najtrudniejsze do naprawy do idealnego stanu technicznego. Kokora oferuje też dodatkowe funkcje kontroli uzbrojenia i świadomości sytuacyjnej, jak wyrzutnie granatów dymnych czy system wykrywania strzałów. Te rozwiązania znacząco zwiększają przeżywalność załogi, ostrzegając przed zagrożeniami i umożliwiając stosowanie taktyk dywersyjnych w celu zmylenia dronów First Person View opierających się na wskaźnikach wizualnych podczas ataku. Dodatkowo wieża bezzałogowa oraz umieszczenie członków załogi poniżej niej zapewniają dodatkowe korzyści w zakresie przeżywalności. Bezpośrednie trafienie niszczące wieżę może nie zagrozić załodze chronionej w kadłubie. To również rozwiązuje jeden z kluczowych problemów Leoparda jeden A pięć związanych z magazynowaniem amunicji. Tradycyjne czołgi przechowują amunicję gotową do użycia w wieży, aby umożliwić szybkie przeładowanie. Bezzałogowa wieża i automatyczny ładowacz pozwalają przechowywać amunicję w najlepiej chronionych miejscach kadłuba, ograniczając ryzyko eksplozji. Bezpieczniejsze przechowywanie większej ilości amunicji wspiera użycie Leoparda jeden przez Ukrainę jako pojazdu do walki na średnim dystansie, zamiast głównego czołgu bojowego. Film pokazuje, że montaż wieży na podwoziu Leoparda wymaga niewielkich modyfikacji.
Z dodatkowym pierścieniem adaptera między podwoziem a wieżą do dopasowania łożyska oraz kablami zasilającymi wieżę i przekazującymi dane do kierowcy. Pierścień adaptera może być celem wrogich dronów, bo wyraźnie oddziela wieżę od podwozia. Jednak biorąc pod uwagę, że sam czołg nie jest zaprojektowany do przetrwania poważnych trafień z dedykowanej amunicji przeciwpancernej, nie stanowi to większego problemu. Jeśli Ukraina użyje go jak Leopardów, już to zrobiła. Belgijska modyfikacja jest nadal testowana, a jej wysłanie na Ukrainę pozwoliłoby sprawdzić ją w warunkach bojowych. To decyduje, czy starsze czołgi, na przykład Leopard jeden, są nadal przydatne we współczesnej wojnie. Czy już funkcjonują na pożyczonym czasie i potrzebują podobnych zmian i modyfikacji? Najciekawszą zmianą programu Leopardów na Ukrainie jest wykorzystanie podwozi czołgów jako platform przeciwlotniczych. Rheinmetall opracował system obrony przeciwlotniczej SkyRanger trzydzieści pięć. System SkyRanger trzydzieści pięć ma automatyczną armatę trzydzieści pięć milimetrów w bezzałogowej wieży i według producenta mieści dwieście pięćdziesiąt dwa sztuki amunicji. Automatyczna armata ma mieć skuteczny zasięg rażenia celów powietrznych do dwudziestu pięciu mil. To brzmi znajomo, bo przypomina niemieckie samobieżne działo przeciwlotnicze Gepard, będące pochodną podwozia Leoparda jeden. System zapewnia Ukrainie mobilną obronę przeciwlotniczą przed rosyjskimi dronami, umożliwiając utrzymanie kontaktu z główną formacją czołgów. Podczas gdy systemy takie jak Patriot doskonale radzą sobie z kosztownymi pociskami balistycznymi, są ekonomicznie nieefektywne w walce z tanimi dronami, nawet tymi bardziej zaawansowanymi dalekiego zasięgu, jak Shahid sto trzydzieści sześć i jego pochodne. Połączenie Skyrangera trzydzieści pięć na podwoziu Leoparda jeden daje im możliwość dotrzymania kroku posuwającym się naprzód siłom ukraińskim, zapewniając jednocześnie dedykowaną zdolność zwalczania dronów. Aby zwiększyć zastosowania systemu, wieża akceptuje również systemy obrony powietrznej krótszego zasięgu, takie jak podwójna wyrzutnia dla pocisków F I M dziewięćdziesiąt dwa Stinger lub Mistral. Są one godne uwagi, ponieważ są już używane przez Ukrainę w innych dedykowanych lub prototypowych systemach przeciwlotniczych, co sprawia, że będą łatwo dostępne, jeśli system faktycznie zostanie wdrożony. Mimo prezentacji systemu w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, brak potwierdzonych publicznych informacji o nim lub jego użyciu na Ukrainie. Rheinmetall prawdopodobnie nadal testuje Frankenstein Leopard jeden, ale na obszarze państw NATO. dwudziesty pierwszy może rozpocząć produkcję lub dostawy, gdy Ukraina złoży zamówienie. Co sprawia, że ukraińskie modyfikacje Leopardów jeden są skuteczne i mogą być dochodowe w przyszłości. To znacznie więcej niż tylko modernizacja czołgu. Chodzi o to, by czołg był bardziej dostosowany do obecnych warunków pola walki.
Kluczową modyfikacją wprowadzoną przez Niemcy i Ukrainę przy dostawie czołgów było zastosowanie systemu kierowania ogniem Elektronisches Mess- und Zielerfassungssystem osiemnaście. System pochodzi z zaawansowanego Leoparda dwa. Nowy system kierowania ogniem umożliwia noktowizję, co pozwala czołgowi działać jak nowoczesne zachodnie odpowiedniki podczas misji Szukaj i zniszcz. Dla czołgu, który praktycznie nie ma pancerza chroniącego przed nowoczesnymi pociskami kalibru sto dwadzieścia pięć milimetrów, zdolność dostrzeżenia wroga i oddania pierwszego strzału jest prawdopodobnie kluczowym elementem jego potencjalnej skuteczności na polu bitwy. Podzespoły Leoparda jeden A pięć w odróżnieniu od zaawansowanych i delikatnych systemów zachodnich czołgów mogą być serwisowane przez ukraińskie załogi przy użyciu prostych narzędzi. Niemiecki attaché obrony stwierdził, że Leopard dwa jest trudny w utrzymaniu, głównie ze względu na zaawansowany system kierowania ogniem i dwunastocylindrowy silnik z podwójnym turbodoładowaniem. Zwykle potrzebują specjalistycznych narzędzi i załogi, których nie ma przy linii frontu. Leopardy dwa muszą być naprawiane w specjalistycznych zakładach na zachodzie Ukrainy lub w Polsce, a Leopardy jeden A pięć można serwisować bliżej frontu. Leopard dwa jest również znacznie bardziej przystosowany do rodzaju wojny, który preferuje NATO, takiej, w której sojusz ma przytłaczające wsparcie lotnicze i praktyczną przewagę w powietrzu. W wojnie na Ukrainie żadna ze stron nie ma przewagi w powietrzu, brak też wsparcia lotniczego. Leopard dwa traci przewagę w walce na dystans, stając się droższym, cięższym i trudniejszym do utrzymania przez ukraińską armię. Siergiej Sumleny, dyrektor Europejskiego Centrum Inicjatyw na Rzecz Odporności w Berlinie, nawet stwierdził, że czołgi Leopard dwa zaprojektowali niemieccy producenci bez doświadczenia wojennego, przez co system jest nadmiernie skomplikowany. O sukcesie Leoparda jeden świadczy liczba wysłanych przez Zachód egzemplarzy. Z około stu używanymi egzemplarzami, Leopard jeden jest prawdopodobnie najliczniej używanym zachodnim czołgiem w tej bitwie. Łącząc wszystkie darowizny z NATO, Ukraina ma około osiemdziesiąt Leopardów dwa w różnych wersjach, od dwa A cztery do dwa A sześć, co jest mizerną liczbą, biorąc pod uwagę wszystkie okoliczności. Gdy kilka czołgów wymaga naprawy i trzeba je wywieźć z dala od frontu, traci się dużą część przydzielonych czołgów. Amerykańskie czołgi są w jeszcze gorszej sytuacji. Ukraina straciła dwadzieścia siedem z trzydziestu jeden Abramsów od Stany Zjednoczone Ameryki. Głównie dlatego, że były trudne w utrzymaniu, tankowaniu i pozbawione ochrony przed dronami. Były trudniejsze do modernizacji niż niemieckie modele. Te liczby dostarczają kolejnych dowodów na to, dlaczego Leopard jeden wydaje się być zwycięzcą, jeśli chodzi o zachodnie darowizny czołgu. Ponieważ kraje takie jak Niemcy, Polska i Włochy wyciągają czołgi ze swoich zapasów przestarzałego sprzętu, mogą sobie pozwolić na wysłanie ich większej liczby, ponieważ spisują je ze służby czynnej. Sukces ukraińskich Leopardów jeden A pięć obnażył kluczowe wady współczesnej filozofii projektowania czołgów. Nowoczesne czołgi podstawowe skupiają się na maksymalnych możliwościach, mając grubszy pancerz, większe działa i zaawansowaną elektronikę.
Ale to podejście zawodzi w obliczu rojów tanich dronów, które mogą atakować z góry. Rozpoczęła się nowa era, w której czołgi ukrywa się w okopach i używa głównie jako wsparcie artylerii, a nie do zwalczania piechoty i czołgów przeciwnika. dwudziesty pierwszy nacierać do przodu. W takim środowisku tańsze, lżejsze i prostsze w utrzymaniu rozwiązania okazują się znacznie cenniejsze. Choć armata Leoparda jeden jest mniejsza, nadal skutecznie niszczy inne pojazdy opancerzone. Bezpośrednie trafienie jest łatwiejsze dzięki integracji technologii obserwacyjnej i systemów kierowania ogniem. Nie wszystko zależy od podwozia czołgu tak bardzo jak pancerz, silnik czy kompatybilność wyposażenia. Mimo sukcesu ukraińskie modyfikacje Leopardów nadal mają poważne ograniczenia. Dodatkowa waga pancerza, wynikająca z zastosowania E R A, ogranicza pierwotną przewagę mobilności czołgu, a systemy ochronne wymagają ciągłej konserwacji w warunkach polowych. Może to być szczególnie uciążliwe w walkach miejskich, gdzie czołgi będą musiały działać podczas długich kampanii obronnych. Są to jednorazowe ulepszenia, w przeciwieństwie do nowoczesnych czołgów projektowanych pod przyszłe modernizacje. Architektura Leoparda jeden A pięć z lat sześćdziesiątych ogranicza liczbę ulepszeń, zanim podwozie i silnik nie udźwigną ciężaru. Alternatywne ścieżki modernizacji w Belgii i Rheinmetall mogą pomóc wydłużyć żywotność czołgu, ale wtedy trudno już mówić o Leopardzie jeden. Ukraińskie Leopardy są nietypowe, bo musiały takie być. Tradycyjna doktryna użycia czołgów, która sprawdzała się na polach bitew dwudziestego wieku, została wywrócona do góry nogami w erze dronów. Ukraińscy inżynierowie opracowali hybrydowe systemy dostosowane do realiów walki, co wzbudziło zainteresowanie zachodnich sojuszników i potwierdziło znaczenie eksperymentów. A czy te dziwne leopardy Ukrainy stanowią przyszłość wojny pancernej, czy też są jedynie unikalną odpowiedzią na wyjątkowe okoliczności, pozostaje kwestią otwartą. Ich sukces jasno pokazuje, jak Ukraina przetrwała wojnę trwającą ponad trzy i pół roku, gdy wszyscy sądzili, że to potrwa kilka tygodni. Dziękuję za oglądanie. Jeśli chcesz poznać, jak zachodnie czołgi sprawdziły się na Ukrainie, obejrzyj ten film. Aby śledzić najnowsze wydarzenia wojny na Ukrainie i światowej geopolityki, zasubskrybuj The Military Show i oglądaj codzienne filmy.